Gościem Radia Doxa jest dziś Jacek Fior, burmistrz Namysłowa. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Głośno ostatnio o Namysłowie, po tym jak pojawiła się informacja o zakończeniu przez grupę Żywiec produkcji piwa w zakładzie w Namysłowie. No, sam browar Namysłów to nie tylko firma, ale też można powiedzieć chyba symbol miasta, no i ponad 700-letnia tradycja. Jakie konsekwencje dla gminy i mieszkańców ma ta decyzja?
Chyba troszkę tak jak pani wspomniała, ono jest na dwóch poziomach. Te konsekwencje takie najbliższe i chyba najbardziej odczuwalne w tej sytuacji to oczywiście pracownicy browaru. I tutaj dużo łatwiej nam zainterweniować i też podjąć jakieś działania jako gmina i jako powiat, współpracując z Urzędem Pracy i Urzędem Wojewódzkim Pracy, to te działania podjęliśmy i one są prostsze. W tej trudniejszej warstwie, czyli tego, że to część tożsamości Namysłowa od lat, od wieków, do której wszyscy się tak przyzwyczaili, czy właściwie no to jest tak oczywiste jak rzeka nasza Widawa, która płynie przez Namysłów i ona zawsze była, jest i będzie. Podobnie czuliśmy o browarze. Choć od lat kilku, odkąd browar przejęła grupa Żywiec w 2019, rzeczywiście wśród mieszkańców te głosy o tym, że to pewnie zwiastuje rychłe zamknięcie browaru, one się pojawiały i były w przestrzeni publicznej również. No niestety zdarzyło się to teraz. Oczywiście, że ubolewamy. Wiele osób wyraża swój sprzeciw i jakby wewnętrznie również sprzeciwiam się temu tak duchowo i wolałbym, żeby to się nie zdarzyło. No smutne jest to, że my na to nie mamy żadnego wpływu, prawda? Decyzja, która zapada daleko.
No właśnie, czy można było coś zrobić? Bo tutaj też jakby no, radni opozycyjni w powiecie szczególnie zwracają uwagę na to, że a może miasto mogło zainterweniować w odpowiednim momencie.
Musiałbym posłuchać tych radnych i zapytać, w jaki sposób miasto by miało zainterweniować.
No właśnie, czy tutaj jakikolwiek wpływ mogło mieć miasto na tę decyzję?
Decyzje koncernu, które zapadają na poziomie koncernu Heineken, bo nawet nie grupy Żywiec, i które zapadają gdzieś tam daleko w gabinetach nad tabelką w Excelu, no wynikają po prostu z twardych danych makroekonomicznych i fakt tego, że rzeczywiście spożycie piwa, i to nie tylko w Polsce, spada i te spadki są znaczące, więc wszystkie browary mierzą się z tym samym, czyli mają za duże moce produkcyjne do tego, czego rynek od nich oczekuje i co produkują.
No właśnie, jednym słowem rynek weryfikuje.
<clears throat> Tak.
No ale tutaj mówimy o prawie setce osób, tak, która może stracić pracę i to już od marca przyszłego roku.
Mhm. Mhm.
Czy tutaj dla nich są już jakieś propozycje odnośnie właśnie dalszego zatrudnienia? Jak to będzie wyglądało?
Tak jak wspomniałem, odbyły się już dwa spotkania. Jedno takie duże dla pracowników browaru, na których przedstawiono opcję wsparcia, jakie może zaproponować Wojewódzki Urząd Pracy i tutaj to wsparcie jest bardzo dobre, bo ono ma dużą elastyczność. Nie trzeba być już osobą bezrobotną, żeby z tego skorzystać. Ono jest głównie dla osób, które właśnie są zwalniane i to wsparcie jest zarówno szkoleniowe w opcji przekwalifikowania, ale też w stronę pracodawcy przyszłego, czyli możliwość pieniędzy na zbudowanie miejsca pracy, również pieniądze, które częściowo mogłyby finansować wynagrodzenie pracownika przez jakiś okres, dopłaty do dojazdów. Tego jest całkiem sporo. Oczywiście w drugim kroku, już w momencie, gdyby ktoś zarejestrował się jako bezrobotny, to nasz lokalny powiatowy urząd pracy też jest przygotowany z podobnymi rozwiązaniami, więc w tym zakresie jestem przekonany i zbudowany po tych spotkaniach, że rzeczywiście one były bardzo merytoryczne. Rozmawialiśmy konkretnie o rozwiązaniach, jakie są proponowane dla pracowników. I z drugiej strony to, o czym też głośno mówimy, no, sygnały, które my dostajemy z rynku pracy od przedsiębiorców lokalnych i wokół Namysłowa, one jednoznacznie wskazują, że to zapotrzebowanie i ta potrzeba pracowników dzisiaj jest duża. Więc ja chcę na to spojrzeć, o ile się da w tej trudnej sytuacji optymistycznie z perspektywy samych pracowników, też pamiętając o tym, że Grupa Żywiec jakby w tym zakresie dba o pracowników, że te odprawy są na tyle solidne i bezpieczne, dają pewną poduszkę na to, żeby w miarę bezpiecznie przejść przez to. Z drugiej strony mamy pracowników firmy zewnętrznej, tu drugie spotkanie, które mieliśmy w mniejszej grupie, ale również proponując gotowe rozwiązania i wydaje mi się, że tutaj Urząd Pracy będzie bardziej bacznie musiał spojrzeć na pracowników z firm zewnętrznych. One nie mają tej osłony takiej, którą przygotowała Grupa Żywiec.
Tutaj pojawiły się takie informacje, że ta marka zostanie zachowana, ale no właśnie browar już nie będzie produkowany w Namysłowie.
Mhm.
Zatem kolejne pytanie, jakie się nasuwa, co dalej z tymi budynkami, które zostają?
Mhm. No na to znowu odpowiedzi nie udzieli burmistrz Namysłowa, ani radny opozycyjny. Na to odpowiedź może udzielić Grupa Żywiec i koncern Heineken. Z informacji, które otrzymaliśmy podczas spotkania z zarządem browaru, dowiedzieliśmy się, że trwają rozmowy z potencjalnym kupcem. No, trudno mi sobie wyobrazić, żeby Grupa Żywiec, podejmując tą decyzję, planowała zostawić tak duże zasoby i nieruchomości i utrzymując je, bo koszt, który dzisiaj ponoszą podatkowy, to jest oczywiście i on się nie zmienia bez względu na to, czy tam browar jest działający, czy nie działający, to te pieniądze do gminy Namysłów wpływają, a to nie jest mały koszt, więc no, trzeba o tym pamiętać, że tutaj na pewno ktoś taki jak kto podejmuje swoje decyzje na podstawie Excela, to również ten Excel warunkuje to, że będzie chciał te zasoby sprzedać.
No właśnie, bo to jest też podatek, tak, od nieruchomości, który wpływa do, czy jest właściciel, czy nie. Czy jest produkcja. Mhm.
I taką też informację uzyskaliśmy. Czy to będzie inny browar?
czy inny producent z branży spożywczej? Nie potrafię dzisiaj odpowiedzieć. Sygnały, które otrzymują, raczej wskazują na to, że to nie jest browar, bo to znowu dyktuje rynek, czyli większość browarów ma wyższe moce produkcyjne niż rzeczywiście sprzedaż, którą generują. Ale przykład Braniewa pokazuje, choć to mniejszy browar i to może było łatwiej, po pierwszych nieudanych próbach został kupiony przez Wanpur, no i tam dzisiaj Wanpur się rozlewa. Czy w naszej sytuacji taki scenariusz się zrealizuje? Znowu mogę to monitorować. Jako gmina zgłosiliśmy swoją gotowość do tego, żeby w tych rozmowach częściowo brać udział i takie zapewnienie mieliśmy, że przy wyłonieniu kupca i zgodzie z jego strony tak naprawdę gmina będzie już zaproszona do tych końcowych rozmów.
Pozostajemy w temacie gospodarki, bo za nami Namysłowskie Forum Gospodarcze. Jakie efekty dostrzega pan po organizacji już trzeciej edycji tego wydarzenia?
Wydaje się, że budujemy coś, co jest trwałe, czyli te spotkania rzeczywiście przy każdej edycji przyciągają sporą grupę przedsiębiorców, ale również instytucji otoczenia biznesu spoza Namysłowa, z Opolszczyzny i dalej, bo również z Wałbrzyskiej Strefy Ekonomicznej. To budujące, bo ja te sygnały dostaję od przedsiębiorców regularnie, że te spotkania rzeczywiście coś wnoszą, że oni mają szansę porozmawiać z instytucjami, do których normalnie by musieli jechać, a czasami się nie pojedzie, bo nawet się o tym nie pomyśli, że coś by mogły wnieść, pomóc, więc te sygnały są bardzo pozytywne. Budujemy coś, co sprawia, że dużo łatwiej się rozmawia o pewnych tematach, o rozwiązaniach, o tym, jakie są potrzeby przedsiębiorców. To niestety nie wpłynie na to, że browar się nie zamknie, <laughs> pomimo bardzo dobrych relacji, jakie mieliśmy i mamy dalej z dyrekcją browaru. No to przyjaźń i współpraca nie decyduje o tym, że ktoś utrzyma biznes, który nie przynosi zysków w danym obszarze. No ale jestem przekonany, że rzeczywiście dajemy dużą wartość przedsiębiorcom. To, że za każdym razem pojawia się jakiś ekspert zewnętrzny, w tym wypadku to byli dwaj eksperci z Banku Światowego, to również otwiera oczy, otwiera pomysły na nowe przedsięwzięcia i nowe obszary.
Czyli w przyszłym roku kolejna edycja?
Oczywiście my mamy tą edycję wiosna-jesień, więc wiosną na pewno się spotkamy w kolejnej lokalizacji, bo trzeba pamiętać, że te fora gospodarcze w Namysłowie odbywają się nie w urzędzie, tylko w poszczególnych zakładach, które nas zapraszają do tego, więc byliśmy w firmie Velux za pierwszym razem, później właśnie w Browarze, tym razem w firmie Deal. To ma swoją dodatkową wartość, bo to potężne firmy, ale często mieszkańcy, wiedząc, że one istnieją, wiedząc, że tam pracuje 1000 osób, Na koniec nie wiedzą, co oni produkują, prawda? Często tak jest, więc dobrze było zwiedzić firmę Deal. Dla wielu osób to też było coś ciekawego, że tak zaawansowana technologicznie produkcja odbywa się w Namysłowie, bo to rzeczywiście jest zdumiewające.
I w Namysłowie pozostajemy, choć tutaj stawiamy kropkę. Dziękujemy słuchaczom Radia Doxa. Z naszym gościem, którym jest burmistrz Namysłowa Jacek Fior. Przenosimy się teraz na nasz kanał na YouTubie. I rozmawiamy oczywiście o tym, co jest ważne dla mieszkańców gminy Namysłów, bo pojawiły się plany dotyczące uruchomienia komunikacji miejskiej. Te pierwsze autobusy <clears throat> mają wyjechać na trasy jesienią przyszłego roku. Zanim to nastąpi, to oczywiście jest mnóstwo prac związanych z przygotowaniem tych tras, zajezdni. No i sam fakt, że Namysłów to 32 sołectwa, więc to chyba spore wyzwanie. Więc jak przebiegają te prace nad komunikacją miejską?
Zgadza się, to wyzwanie na pewno duże, organizacyjne, ale dopóki nie zaczniemy, to nigdy się nie wydarzy. Wzorujemy się na innych gminach i to nie jest tak, że od pierwszego dnia uda się skomunikować wszystkie sołectwa, ale na pewno pętle, które zaplanujemy, sprawią, że z każdego sołectwa będzie bliżej do Namysłowa, czyli każde będzie miało bliżej do komunikacji miejskiej. Dzięki temu, że uzyskaliśmy dofinansowanie z funduszy europejskich, z Urzędu Marszałkowskiego, no to rzeczywiście możemy to zaplanować szeroko. Tak jak pani wspomniała, to jest budowa zajezdni, zakup 7 elektrycznych busów, takich 20-osobowych i to rzeczywiście zaplanowane jest na jesień przyszłego roku. I w tym momencie będziemy na pewno testować trasy. Ja myślę, że rzeczywiście, jako że projekt jest rozpisany od 2025 do 2027, to ta pierwsza połowa 2027 to będzie uruchomienie już ze wszystkimi elementami i trasami, i biletomatami i wszystkim innym, co tylko jest zaplanowane, ale jesienią już zaczniemy testować trasy. Warto też powiedzieć, że już teraz, mam nadzieję, że jeszcze w listopadzie uda się pokazać symulację tras tej pętli miejskiej, bo ona będzie miała duże znaczenie również w tej komunikacji takiej naszej wewnętrznej i 3 pętle gminne, które na początek uruchomimy. Także będzie o czym rozmawiać, bo tutaj też po to to pokażemy, żeby mieszkańcy mogli się wypowiedzieć. Często jest tak, że czegoś nie zauważymy i drobna zmiana pozwoli na przykład na dużo lepsze skomunikowanie jakiegoś obszaru, więc będziemy liczyli na głos mieszkańców.
Namysłów to kolejne miasto w regionie po Nysie i Opolu, które wprowadziło uchwałę krajobrazową. Te przepisy mają wejść 18 listopada tego roku. No i między innymi wprowadzony jest zakaz umieszczania billboardów czy ekranów reklamowych na dachach budynków w ścisłym centrum miasta. Ponadto w całej gminie ma obowiązywać zakaz ustawiania przyczep z reklamami. Jak będą wdrażane te zapisy, czy może już są wdrażane i czy będą kontrole w tym zakresie?
Oczywiście ta uchwała krajobrazowa to długi proces, bo zaczęło się to wszystko już w poprzedniej kadencji. Długie debaty, zmiany tych uchwał krajobrazowych. Trzeba sobie powiedzieć, że one wszystkie zmierzają do jednego, czyli do uporządkowania tej przestrzeni, którą mamy wokół siebie. Namysłów to piękne, historyczne miasto. Często powtarzamy, że starsze od Krakowa. I to centrum szkoda by było zaśmiecać. Jakby z rozpędu często wieszamy billboardy, plakaty. Wyznaczenie ram do tego jest naprawdę słuszną decyzją i właściwym krokiem. I to nie jest tak, że ta uchwała właściwie wchodzi, jej moc obowiązywania będzie od listopada, ale my się do tego przygotowujemy już długi czas. Od pół roku tak naprawdę pracownicy obchodzili wszystkie lokale w centrum Namysłowa.
Czyli już kontakt z tymi przedsiębiorcami jest.
Oczywiście, że tak. Informacja, jakie są obwarowania, co należy zmienić, które reklamy będą niezgodne z uchwałą, to wszyscy otrzymali. I właściwie większość tych reklam już zniknęła, czyli to nie jest tak, że przedsiębiorcy czekają na ostatnią chwilę, także te efekty już widać.
Czy już możemy mówić o pierwszych efektach?
I to nie jest zakończony proces, bo to w każdym mieście jest tak samo, ta uchwała żyje i my też pewnie będziemy planowali kolejnej edycje i zmiany, tak żeby ją dostosować do zmieniającej się rzeczywistości, żeby określić, gdzie te billboardy mają być, a gdzie nie.
No tak, bo tutaj pojawiają się też tak, i nowe firmy, nowe przedsiębiorstwa, no i też nowe możliwości, jeśli chodzi o właśnie reklamy. 770 tysięcy złotych to planowany koszt remontu Urzędu Miejskiego w Namysłowie. Jak tutaj sytuacja wygląda, kiedy możemy się spodziewać prac, no i co one będą oznaczać dla mieszkańców i dla urzędników, bo pewnie jakieś utrudnienia będą.
Na pewno będzie to wymagający czas. Warto wrócić na chwilę do genezy tego, czyli skąd wzięły się pieniądze, a one są z dotacji na zabytki i urząd nie planował tego remontu wcześniej, ale jeden z przedsiębiorców, który pozyskał dotację i który nie mógł jej zrealizować i zgłosił to do urzędu, zostało wtedy naprawdę krótki czas na to, żeby spróbować te pieniądze przejąć i przekierować na inną inwestycję. No i zdecydowaliśmy się na tą zabytkową część urzędu, bo tylko tą z tych pieniędzy możemy zrealizować, a to 500 000 złotych, więc niemała kwota, którą wykorzystujemy. Więc w dosyć błyskawicznym tempie udało się zaplanować, jaki zakres robót będziemy mogli zrobić. Myśleliśmy, że uda się to zrobić również w budynku B, który jest częścią urzędu, ale niestety on jest nowy, tutaj już nie było na to zgody, więc pozostaje nam ta kluczowa część zabytkowa urzędu. Tam O tyle, że to jest taka część, do której najczęściej przychodzą też petenci, bo tam jest punkt obsługi, więc będziemy na pewno musieli dużo zmian wprowadzić, przeorganizować tą pracę przez jakiś czas, ale to zawsze przez jakiś czas tylko będzie utrudniony ten dostęp, ale jestem przekonany, że mieszkańców urzędnicy obsłużą w doskonały sposób, nawet jeśli to będzie przez jakiś czas w partyzanckich warunkach.
Zreorganizować pracę pewnie. Mhm. Tutaj taki tradycyjny remont, czyli wymiana instalacji, montaż nowego oświetlenia, tak?
Tak, no jeśli już robić remont w starym budynku, to rzeczywiście chodzi głównie o instalację, no i oczywiście odświeżenie tej tkanki ściennej, schodowej, sufitowej, ale też przeorganizowanie, bo to chyba na początku zaczęliśmy od tego punktu obsługi klienta, że chcielibyśmy, żeby on wyglądał naprawdę godniej, żeby służył mieszkańcom, żeby to było coś więcej niż tylko miejsce, w którym zostawia się jako biuro podawcze, żeby działał.
Co się zmieni?
Więc jestem przekonany, że rzeczywiście ten końcowy efekt będzie zadowalający dla wszystkich. No i będzie pachniało świeżością.
Kiedy mają się rozpocząć prace i kiedy się mają zakończyć?
Natychmiast się rozpoczną.
Natychmiast się rozpoczną i do kiedy są planowane?
Tak, umowę podpisujemy w przyszłym tygodniu i pytanie, na kiedy są planowane, boję się tego mówić, bo nie chcę zapeszać.
<laughs> Bo
Wiadomo, że te prace budowlane i projekty budowlane lubią się przeciągnąć.
wiemy wszyscy, jak remontuje się stare budynki.
Wszystko trwa zawsze 2 tygodnie, <laughs> a później się okazuje, że to 2 lata.
Mhm.
W tym przypadku tak na pewno nie będzie, ale parę miesięcy prac mamy przed sobą.
Będą też prace związane z rozbudową miejskiego monitoringu. Tutaj udało się porozumieć z wykonawcą odnośnie kwoty, za którą będzie realizowane zadanie.
Tak, po negocjacjach, bo ta kwota pierwotnie w przetargu, która wpłynęła, była wyższa niż to, co w budżecie zaplanowaliśmy. I też no, my do tego projektu się przygotowywaliśmy bardzo długo, bo to prawie rok trwały wszystkie badania. Oglądaliśmy monitoring w różnych miastach, szczególnie w Oleśnicy, bo tam rzeczywiście to on działa w doskonały sposób. Na tym się wzorowaliśmy, ale to nie był łatwy temat. Do tego trzeba było zrobić analizę techniczną, później rozmowy ze wszystkimi interesariuszami, którzy zgłosili swoje punkty kamer, czy to szkoły, czy policja, urzędy. Naprawdę zebraliśmy ogrom danych. Z tych danych wytypowaliśmy miejsca i lokalizacje, które najbardziej tych kamer i tego monitoringu potrzebują.
Jakieś takie przykładowe punkty.
Te, gdzie te kropki się nakładały jedna na drugą. No i to są miejsca też z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej akty wandalizmu, prawda? Czyli są miejsca, których wiemy, że muszą być te kamery, bo jest tam sporo ruchu wieczornego, zabawowego, czy to będą wyspy w Namysłowie, czy Grzybek, No to są miejsca, które chcemy zwyczajnie ochronić, a do tego miejsca, które wymagają po prostu tej kontroli bezpieczeństwa w centrum, gdzie jest duży ruch samochodowy, zdarzenia różne parkingowe, więc naprawdę szeroki zakres prac i przede wszystkim oprogramowanie do tego monitoringu, które w dużej mierze będzie wyręczało oko ludzkie, czyli ono samo wyrzuci na kamerę, bo przecież przy tylu kamerach nie da się zobaczyć wszystkiego na tych ekranach, ale oprogramowanie oparte o sztuczną inteligencję samo wychwytuje zdarzenia, które się zdefiniuje. Czy to zostawiona torba, taki prosty przykład, ale również spożywanie alkoholu, bójka, albo w ogóle obecność w jakimś obszarze w danych godzinach, to będzie wywoływało reakcję. I co ważne, ten system jest również podłączony do komendy policji, więc to jest duży krok naprzód, czyli ten ruch miejski, monitoring miejski, tak, udostępniamy policji, więc również na bieżąco policja będzie miała podgląd do tego, co się dzieje.
Przyspieszy też ewentualne interwencje. To zadanie jest na przyszły rok do realizacji, czy jeszcze w tym roku?
Podobnie jak remont urzędu startuje od ręki, nie, tutaj <laughs> startuje od ręki.
Też ciężko <laughs> mówić o zakończeniu.
Duża część robót będzie wykonana jeszcze w tym roku. Końcówka na początku przyszłego, czyli zakładamy, że do marca będzie wszystko w pełni operacyjne i będziemy rzeczywiście mogli pokazać rezultaty.
Trwają też prace związane z przyszłorocznym budżetem. Zasadnicze pytanie, jakie przy tej okazji się pojawia, to czy będą podwyżki dla mieszkańców? Jakie plany w tym zakresie?
Budżet, tak, rzeczywiście jesteśmy w trakcie konstruowania budżetu. My trudną sytuację, o czym często mówię, mieliśmy w zeszłym roku, bo po ponad 10 latach tak naprawdę nieingerencji w podatki byliśmy tak do tyłu w tym obszarze. Rzeczywiście ta ingerencja była potrzebna i ona była skokowa. I długo, bardzo obszernie się wtedy tłumaczyłem przed mieszkańcami i tłumaczyłem, dlaczego to jest konieczne. I też zapowiadałem, że już chcemy to robić w sposób trwały, ale taki już rzetelny, co roku o ten wskaźnik inflacji, który się pojawia. I tak naprawdę o tyle tylko te podatki w tym roku zostały zwiększone, ale tylko te indywidualne nie zwiększaliśmy w tym roku podatków dla przedsiębiorców. Więc tak, jakby zmiana oczywiście kwotowo właściwie nieodczuwalna dla mieszkańca, bo ona będzie na poziomie czasami paru złotych, czasami 10 złotych w skali roku, ale wydaje mi się, że ten kierunek takiego naprawdę regularnego podnoszenia, bo tak większość gmin, miast robi, czyli aktualizuje te wartości podatkowe co roku i wtedy to nie jest odczuwalne rzeczywiście dla mieszkańców w takim znaczącym stopniu. To samo wykonaliśmy w Namysłowie w tym roku już we wrześniu, więc budżet przygotowujemy już na nowych zasadach.
Możemy już powiedzieć o jakichś szczególnych inwestycjach, które są planowane na przyszły rok, czy to po prostu kontynuacja zadań z tego roku?
To większość tych inwestycji, które rzeczywiście kontynuujemy z tego roku, ale te ciekawe rzeczy, które się pojawią i będą realizowane w przyszłym roku, to na pewno skatepark i pump track to takie miejsce, które Mam nadzieję, będzie tętniło życiem, młodzieżowym życiem, bo to i dla rowerów, i dla deskorolek i wszystkich innych takich urządzeń, które pozwalają poszaleć. Więc w centrum miasta to będzie budowa, która się zrealizuje w przyszłym roku. No i mnóstwo innych inwestycji. Jak zawsze gro pieniędzy pochłaniają drogi i tutaj również kończąc inwestycje z tego roku mamy zaplanowane nowe, kluczowe dla nas osiedle przy ulicy 1 Maja z ulicą Łąkową, które musimy rozpocząć w przyszłym roku i jesteśmy na to przygotowani, ale to ono też będzie rozłożone na lata, bo tam zakres ten inwestycyjny to nie kilka, kilkanaście milionów, więc będziemy na to zbierali pieniądze i mam nadzieję uda się pozyskać je również z programu rządowego.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był dziś Jacek Fior, burmistrz Namysłowa.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani.